Inną formą krzewów przydatną do wyprowadzenia w ogrodach są tak zwane sznury. Jeżeli wieloletnie ramię, czyli przedłużenie pnia, jest położone w pozycji poziomej, są to tak zwane sznury poziome. Mają one wieloletnie stałe ramiona, czyli ta łoza nie będzie wycinana u nasady jak w przypadku Guyot, ale będzie pozostawiona. Z pąków zimujących rozwiną się latorośle, które przekształcą się w roczne pędy zdrewniałe, czyli łozy. Część z nich przytniemy na czop. Na metrze szpaleru pozostawimy około 4 łóz, które z biegiem czasu przekształcą się w sęczki, czyli co drugi lub co trzeci, w zależności od długości międzywęźli, usuniemy u nasady, a te, które pozostaną, przytniemy na czopy dwuoczkowe. W ten sposób możemy sobie wyobrazić, że tutaj na tym ramieniu będzie kilka sęczków z dwuoczkowymi czopami. I będzie to forma sznura poziomego. Upłynął sezon wegetacyjny. Objaśnialiśmy, jak uformować krzew metodą sznura. Ten poprzedni sezon nie różnił się specjalnie sposobem wyprowadzania od formy Guyot. Teraz zobaczymy zasadniczą różnicę. Ta część będzie stanowiła stałe, wieloletnie ramię. Do miejsca wygięcia pędy usuwamy u nasady. Z następnym pędem postępujemy w ten sam sposób. Ten pęd przytniemy na dwuoczkowy czop. Tutaj pojawia się pewna trudność. Odległość między dwoma sąsiednimi pędami jest dosyć krótka, ale następny pęd skierowany jest ku dołowi. Na pewno będziemy musieli go wyciąć.
Aby dobrze wypełnić sznur, decydujemy, że pozostawimy również ten pęd i przytniemy go na dwa oczka. Kolejny pozostawiany pęd będzie nieco dalej. Jego również skracamy. Następny pęd jest skierowany ku dołowi. Jego również wycinamy u nasady. I wreszcie ostatni z przydatnych pędów również skracamy na dwa dobrze widoczne oczka. Jeśli dysponujemy miejscem, w przyszłości sznur może być przedłużony.